Poprosiłem, żeby w miarę szybko mógł przyjechać nowy prezydent Rzeczypospolitej, pan Karol Nawrocki, po tym jak obejmie swój urząd. Powiedziałem, że jest to dla nas bardzo ważne, że jestem przekonany, że dla niego osobiście także będzie to bardzo ważne, żeby być tutaj w Stolicy Apostolskiej, móc się przedstawić Ojcu Świętemu jako nowy prezydent Rzeczypospolitej. Zaprosiłem Ojca Świętego do Polski. Powiedziałem, że na pewno zrobi to nowy prezydent także, ale że ja już z góry zapraszam i proszę, żeby zaczął rozważać daty, w jakich ten przyjazd do Polski potencjalnie byłby możliwy. No, za 2 lata będziemy mieli 150-lecie objawień w Gietrzwałdzie, więc będzie to wielkie wydarzenie religijne. Ale Ojciec Święty oczywiście może przyjechać do nas zawsze i zawsze na niego czekamy i powiedziałem, że jestem przekonany, że jest bardzo, bardzo oczekiwany w Polsce przez moich rodaków, że bardzo by pragnęli tego, żeby przyjechał.